Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Wehikuł Czasu.
Dzień dobry.
Widzę, Panie Adamie, że Pan wypoczęty, opalony.
Opalone, opalone, najważniejsza część ciała opalona.
Aha, aha, widzę, że
Można. Przygotowana do sezonu trzy razy, jak węgorzowi, ale nie, węgorzowi?
skóra też schodziła, tak? No, współczuję, współczuję, naprawdę współczuję. Nie wiem, czy węgorzowi, ale Węgorzewie, o, może tak.
Tak.
Proszę Państwa, końcówka wakacji. Niektórzy w blokach startowych już przygotowują się do rozpoczęcia roku szkolnego, ale Panie Adamie, muszę powiedzieć Panu, że nie wszyscy. Nie wszyscy, bo niektórzy jeszcze się bawią.
Gdzie tak się bawili?
A, proszę Pana, bo w szkole podstawowej numer jeden było zakończenie klas ósmych.
Kiedyś to było.
Panie Piotrze, przypomniało mi się, że nie tylko ośmioklasiści się bawili.
Tak?
Oczywiście, że nie.
A, którzy jeszcze?
Ale również młodsi. Mamy to utrwalone na taśmie.
Młodsi. Młodsi. Na teledysku.
Na teledysku. Na taśmie. Ehm, zabawa była na całego.
Panie, panie, panie Adamie, ja tutaj widzę, że koszulka jest jak najbardziej przemakalna, bo tam jakieś tam, widzę, kółeczko olimpijskie się zarysowały.
Proszę pana. Upały afrykańskie, więc to jest...
Ale tańcz, tańczył pan?
Wszystko ma...
Tańczył pan?
Tańczył? Jak pije, to i tańczy.
Aha, aha, czyli...
Jak nie pije, to też zatańczy.
No, no, a taki zmęczony to może nad wodę.
Nad wodę.
Odwiedziliśmy z kamerą tak lubiany przez mieszkańców naszego miasta ośrodek z jeziorem w Płaczewie. Organizatorzy witają lato w pełni przygotowani. Plaża wysprzątana i czysta. Pomalowane ławki i pomost, wszędzie kosze na śmieci. Ośrodek dysponuje rowerami wodnymi, kajakami i żaglówkami. Są łodzie oraz leżaki. Ci, którzy od lat kąpali się w pięknym jeziorze, z żalem patrzą, jak ubywa w nim wody. Konia z rzędem temu, kto dojdzie, jaka jest tego przyczyna. Warto zająć się tym problemem, bo za parę lat jezioro stanie się tylko miłym wspomnieniem. I jeszcze jedno. Szkoda, że restauracja funkcjonująca niedaleko jeziora stawia raczej na zamożniejszą klientelę, a punkt małej gastronomii stojący na plaży jest jeszcze nieczynny. Przy tej okazji miła wiadomość dla niezmotoryzowanych. Zaczyna funkcjonować miejska linia autobusowa Starogard-Płaczewo oraz Starogard-Borówno.
Panie Adamie, panie Adamie, czy jechał już pan autobusem trzysta dwadzieścia dwa?
O, owszem, jechałem.
Mm.
Jechałem z naszego przystanku, zasnąłem, pętlę zrobiłem, do studia wróciłem, ale jechałem.
Ale na gapę pan jechał w tym wieku, panie Adamie.
Nie, nie na gapę, otóż nie. Nie, to już nie te czasy.
Cóż się stało?
Kupiłem bilet, ale pan sam zobaczy, jest inny problem.
Można jedno pytanie. Słyszał pan, że to kąpielisko jest zamknięte?
Słyszałem, ale, ale nie widzę.
A boi, nie boi się pan? Nie boi się pan tak wchodzić tutaj?
Nie.
A może jakieś choroby wystąpią, te nie boi się pan tego raczej?
Nie, nie, nie.
Nie, jest pan przekonany, że to raczej jest bezpieczne, można tak wchodzić, kąpać się, tak?
Nie, ja odporny jestem.
Aha, czyli pan tak niczego się nie boi, raczej liczy na swoją odporność.
Tak, tak.
Aha, dziękuję bardzo.
No.
Dobra. Y, czy słyszał pan o tym, że to kąpielisko jest tutaj zamknięte od niedawna?
No ktoś tam coś mówił, ale czy to jest prawda, to chyba powinna jakaś tablica być.
No i... No właśnie, widział pan jakieś tablice, zab- które zabraniają kąpać się?
Nie. Nie, nie, nie.
Nic, nic nie ma oznakowane. A czy słyszał pan może o tym, że podobno tu ktoś, plotka głosi, że ktoś zanieczyszcza tutaj jezioro, czy coś takiego, o tym pan coś słyszał?
Nie, nie, nie.
Raczej nie.
Nic z tych rzeczy.
Aha, dobrze. Y, to ten ośrodek został zamknięty. Y, dlaczego?
Znaczy, zostało zamknięte kąpielisko, woda nie odpowiada normom sanepidu. Jest to jeden współczynnik C H Z, to jest związki chemiczne i fizyczne, które przewyższają normy zawarte i sanepid z tego powodu zamknął.
Aha.
Tylko się dziwię, bo tydzień wcześniej rozmawialiśmy z sanepidem na ten temat i sanepid mówił, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie kąpielisko dopuszczone warunkowo.
Mhm, wszystko gra.
Jeżeli się pogorszy stan, to wtedy zamkną.
Aha. Mhm.
A tu się diametralnie zmieniło i niestety zamknęli nam od razu kąpielisko.
Aha, i co w tym sezonie już raczej nie będzie statne?
Znaczy sanepid stwierdził, że będą pobierali czasowo próbki.
Aha, za pewien czas.
Jeżeli, jeżeli wyjdzie polepszenie tych wyników, to wtedy dopuszczą kąpielisko.
Aha, a czy słyszał pan może o tym, że tutaj ktoś, podobno taka plotka głosi, że ktoś tutaj zanieczyszcza coś, czy coś takiego. Słyszy pan o tym?
Znaczy zanieczyszcza. Był prawdopodobnie, no był, nie mówię prawdopodobnie, bo od, z gospodarstwa był wykopany kanał, nieduży taki, dwadzieścia centymetrów i doprowadzał wodę i odprowadzał.
Aha, jednak takie coś było. Rów? Mhm. Aha, czyli tak, dobrze.
Czyli to się sprawdza, nie? Że... Także chciałbym też powiedzieć, że żadnej czerwonki tu nie ma, jak chodzi, tak, jak chodzi bajka po Starogardzie, że panuje czerwonka w Płaczewie, dlatego ludzie nie przyjeżdżają.
Mhm. Aha, czyli nie można się nic zarazić. Mhm. Mhm.
Niestety, no, sanepid zamknął tylko z tego jednego powodu, bo bakteriologicznie woda należy do pierwszej klasy W czystości, inne wyniki mieszczą się w drugiej klasie, tylko ten jeden współczynnik przewyższa i z tego powodu zostało zamknięte jezioro.
Dobrze. Mhm. Dziękuję bardzo.
Panie Adamie, jezioro zamknięte. Jak żyć? Jak tu żyć?
No pan skorzystał chyba z kąpieli słonecznej na Półwyspie Morzu Helskim.
Dlatego mówię, jak żyć? Jak żyć?
Ale pić się chce. A do picia najlepsze są
Słomki.
ogórki.
Ogórki.
Dla wszystkich miłośników ogórków małosolnych i korniszonów, a znamy ich co niemiara, mamy bardzo miłą wiadomość. Otóż na targowisku miejskim potaniały właśnie ogórki.
Sezon ogórkowy w pełni, jednak przeraża mnie galopująca inflacja. Jesteśmy blisko
No, blisko czego?
ówczesnych cen.
Ówczesnych cen. Ciekawe, drogi panie, w takim razie, dokąd y, wybraliby się nasi mieszkańcy na wakacje?
Spójrzmy na sondę.
Od kilku tygodni słoneczny żar leje się z nieba. Na pewno wielu z nas, nie mówiąc już o właścicielach ogródków, marzy o upragnionym deszczu. Jednakże prognozy na najbliższe dni nadal zapowiadają słoneczną i upalną pogodę. W samo południe odwiedziliśmy gwarny zazwyczaj starogardzki rynek. Tym razem nasza kamera zarejestrowała tylko kilku przechodniów. No i nie ma się czemu dziwić. Zamiast przebywać w nagrzanych murach miasta, lepiej chyba wybrać się nad jedno z otaczających Starogard pięknych jezior.
Pytanie do ciebie. Jak masz zamiar spędzić wakacje tegoroczne?
Znaczy się jeszcze nie wiem, może pojadę gdzieś na biwak.
Tylko to.
Tylko to, na razie.
I nic więcej.
Chyba nie.
A od września do szkoły znowu.
Tak.
Aha, dobra, dzięki. Dobre krótkie pytanko do pani. Jest połowa lipca. Jak pani ma zamiar spędzić tegoroczne wakacje?
Ja jeszcze w sumie nie planowałam niczego szczególnego, to z rodziną.
A może dotychczas już pani spędziła?
Słucham?
Dotychczas może już?
No w sumie nie bardzo.
Aha.
Siedzę w domu, ale Myślę, że jakoś, To będzie, tak.
Zapowiadają się dobrze. Aha, dobrze, dziękuję bardzo. Krótkie pytanie do pana. Jak ma pan zamiar spędzić tegoroczne wakacje?
No w tej chwili jestem na urlopie i od poniedziałku, to znaczy od siedemnastego wyjeżdżam nad Jezioro Studzienickie, to jest województwo słupskie.
O, jeszcze nie wiem.
Jeszcze pani nie wie, jeszcze pani urlopu nie ma?
Nie, jeszcze nie. Na
A jak będzie, to pani już coś planowała?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Nie.
Aha, dziękuję bardzo.
W sklepie.
Jak w sklepie? Będziesz kupować?
Nie, sprzedawać.
A sprzedawać, czyli będziesz zarabiać, tak?
Tak.
Dobra, dzięki.
Tegoroczne wakacje, tydzień nad morzem, dwa tygodnie, no, trzy tygodnie urlopu. Gdzie dalej, to nie wiem jeszcze.
Aha, a ma pan, może dotychczas pan spędził jakoś czas?
Do tej pory jeszcze pracuję.
Aha, czyli jeszcze urlopu nie ma?
Jeszcze nie.
Aha, czyli tylko nad morzem, tak?
Tydzień nad morzem na pewno, a dalej jeszcze nie mam zaplanowane.
Aha, jeszcze pan nie planował?
Jeszcze nie.
Dobrze.
Ja niestety pracuję, urlop już mi się nie należy, po prostu rozpoczęłam y, dwa tygodnie pracę, no i niestety pracuję.
mhm. Czyli w tym roku zero wakacji?
Tak, zero wakacji.
W sierpniu wyjadę z dzieckiem <laughs> na urlop, ale tylko tygodniowy.
Tylko tygodniowy?
Tylko.
Więcej nic?
Nie.
Aha, dotychczas pani nie miała urlopu, czyli tutaj w pracy tylko?
Tak.
Aha, czyli tylko tydzień będzie?
Tylko tydzień.
No przykro, dziękuję bardzo.
Nie mam jeszcze planów.
Jeszcze pani nie ma?
Nie.
Aha, a dotychczas może pani spędziła?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Dobrze, dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry. Króciutkie pytanie do pani. Połowa lipca już prawie poza nami. Jak pani ma zamiar spędzić w tym roku wakacje?
Oj, co prawda mam tylko dwa tygodnie urlopu, ale no nad jeziorem.
Aha, tylko nad jeziorem, tak? A jakieś plany może?
Nie, raczej nie.
A dotychczas pani spędzała może?
Nie.
Jeszcze nie?
Nie.
Aha.
Dwa tygodnie urlopu, no raczej będę wypoczywać.
Aha, jakieś konkretne plany?
Nie.
Jeszcze nie. Mhm, dobrze.
Zależy od pogody.
Aha, a jak dopiszę?
No wtedy tak, oczywiście, nad morzem.
Więc w tej chwili od wtorku jestem na urlopie i u babci na wsi będę spędzała.
Aha, a jakieś plany może nad jezioro, nad morze?
No tak, nad jezioro, Jantar, gdzieś Stegna.
Aha, a dotychczas może pani już spędziła jakiś czas miło?
Nie, jeszcze nie, w pracy cały czas.
Aha, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No, w domu.
Tylko w domu, a może nad morze, nad jezioro?
Nie ma funduszy na to.
Aha, dziękuję bardzo.
Ja w ogóle nie mam urlopu i pracuję.
Aha, czyli żadnych planów?
No jako tak nie.
Aha, dziękuję bardzo.
W domu z dziećmi.
Aha, a żadnych planów wyjazd nad jezioro, nad morze?
Nie, na razie nie, dziękuję.
Aha.
Jak można było zauważyć przy prowadzonej sondzie, tu z tego miejsca oczywiście pozdrawiamy prowadzącego tą sondę, yy, pana Przemysława, yy, można było zauważyć, że niektórzy, panie Adamie, zostawali w domu, niektórzy też wyjeżdżali. A niektórzy wykorzystywali tę sytuację, yy, wykorzystywali po prostu ich nieobecność. Nieobecność w domu. Kto wykorzystywał? Przestępcy, panie Adamie, przestępcy.
Skąd pan to wie?
Z M K P. A co to jest M K P? Miejska Kronika Policji.
Prezentowane tutaj przedmioty pochodzą z przeszukań u sprawców przestępstw, tak jak mówiłem, z rejonu osiedla Konstytucji trzeciego Maja. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na przedmioty charakterystyczne. Nie sposób wszystkich omawiać, niemniej jednak takie, taka rzecz jak urządzenie do przekazywania napięcia z jednego akumulatora do drugiego produkcji R F N-owskiej, podobnie apteczka, również produkcji niemieckiej i charakterystyczna latarka Philipsa oraz pompka nożna do samochodu również produkcji niemieckiej. Z charakterystycznych przedmiotów można jeszcze wyeksponować kasety wideo, z których jedna to kaseta służąca do czyszczenia głowicy i kilka pozostałych z nagraniami. Nie będę mówił o wszystkich nagraniach, charakterystyczne zespół Marillion z Sopotu dziewięćdziesiąt dwa i inne nagrania na tej samej kasecie. Kolejna z filmem amerykańskim. Zainteresowani będą wiedzieć, że przedmioty te mogą pochodzić właśnie z ich samochodu. Pozostałe przedmioty, dwa radia produkcji zachodniej, charakterystyczne pokrowce. No i narzędzia, częściowo, jak widać, zdekompletowane, podzespoły również od radii, także tylko z zaprezentowanych przedmiotów należałoby się dokładnie przyjrzeć, żeby ewentualnie odnaleźć wśród nich własne.
Proszę.
Bardzo proszę.
Ja przełączę, proszę.
To... Panie Krzysztofie, może pan tam odbierze ten telefon teraz, co?
Dzwoni.
Nie? No nie, nie chcę.
Ja przełączę.
Zrób to na głośno mówiącym po prostu i tyle, co?
Tak jest. Siedem.
Mhm, siedem. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oglądam Państwa program i zainteresował mnie wątek kryminalny, a mianowicie dotyczący kaset wideo.
Tak, tak.
Przypominam sobie, że podobne miałem w swojej kolekcji, które mi zaginęły. W związku z powyższym nasuwają mi się następujące pytania. Czy filmy te były produkcji amerykańskiej czy niemieckiej? Po drugie, czy były z lektorem? I prosiłbym o podanie ich tytułów. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za telefon.
Dziękujemy.
No, panie Adamie, w związku z telefonem to jakie tytuły się panu nasuwają, tak?
Eee, wirujący seks. Lody na patyku.
Może y, zamkniemy, nie brnijmy dalej, zamkniemy, zamykamy ten temat. Ym, zamykamy i na reklamę zapraszamy.
Eco Magic. Nietoksyczne płyny czyszczące na bazie komponentów zachodnich. Tapis, szampon do dywanów, Multinet, płyn usuwający tłuszcz i brud, Vitre, autystatyczny płyn do mycia szyb. To wszystko poleca firma Pestar. Ceny promocyjne.
Są, panie Piotrze, inne sposoby na usuwanie tłuszczu. Ruch i woda, panie Piotrze.
No tak, no tak. Pływanie, pływanie, na pewno. Ale skoro nie w jeziorze, to może basen? I to nie taki od pielęgniarki.
Jestem za. Nie.
Od dawna starogardzianie marzą o własnym basenie.
Jeszcze w ubiegłym roku to, co teraz tu widzimy, czyli koncepcję kąpieliska, basenu krytego, były to marzenia. Na dzisiaj widzimy już pierwsze pięć koncepcji przedstawionych nam, które jeszcze autorzy tych koncepcji wnoszą pewne poprawki i zastrzeżenia, które, które my do tych koncepcji wnieśliśmy. Te prace są autorstwa pięciu firm. Naszej y, spółki Dom Architektonicznej ze Starogardu Gdańskiego, z Warszawy y, to się nazywa Kancelaria Inwestycyjna Property Projekt, Hitia, firma z Gdańska i A S A, Autorskie Studio Architektoniczne. Jest, te koncepcje wystawione są na widok publiczny w holu Urzędu Miasta i każdy z mieszkańców, który jest zainteresowany budową przyszłej czy wizją przyszłej, przyszłego kąpieliska, mamy gorącą prośbę, żeby przyszli, zapoznali się z tymi koncepcjami i wnieśli swoje uwagi, które pomogą nam w wyborze tej jednej.
Plany planami, ale rzeczywistość wygląda inaczej.
Tak, panie Adamie, zupełnie inaczej, ale tę rzeczywistość pozmieniały w sposób bardzo kreatywny nasze dzieciaczki.
Lato, lato, lato czeka, a wraz z latem czeka... No właśnie, co czeka? Otóż czeka na Państwa fontanna z basenem pełnym wody w Starogardzkim Parku. Żar lejący się od kilku dni z nieba powoduje, że w naturalnym odruchu kierujemy się do wszelkich źródeł chłodu. Balansując na pękającej konstrukcji, pędząc slalomem pomiędzy zamkniętymi kurtkami fontanny, nasze dzieci taplają się w wątpliwej czystości wodzie.
Bezpieczeństwo mają za nic, bo i czegóż oczekiwać od kilkulatka spragnionego chłodu i wrażeń, jeżeli opiekunowie ci naturalni i ludzie odpowiedzialni za nie z urzędu są tak krótkowzroczni. Życie bliskie jest najbardziej wyrafinowanym imaginacjom. Mogę wobec tego bez wysiłku wyobrazić sobie mokre ciała naszych dzieci, oblepione szczelnie puchem spadającym z topoli, błąkające się po ulicach, tym bardziej, że tego drugiego na terenie całego naszego miasta nie brakuje. Prawdziwy koszmar rozpoczyna się jednak w tym okresie przede wszystkim dla osób uczulonych na wszelkiego rodzaju pyłki. Kierując się słuchem, dotarliśmy do parku miejskiego, a tutaj niespodzianka. Cały park został obstawiony przez policję municypalną, aby nikomu nie przyszło do głowy oglądać z bliska, kto tak w parku hałasuje. W parku zaczęto wysadzać w powietrze stare, nieczynne już od wielu lat fontanny. Po wielu próbach rozbicia ich przy pomocy metod bardziej cywilizowanych, które skończyły się całkowitym fiaskiem, postanowiono użyć najzwyklejszy trotyl, który choć podobny do kostek mydła, daje jednak o wiele lepsze efekty niż na przykład młoty pneumatyczne czy kafary. Skutki pracy tych małych kosteczek widać doskonale na naszych zdjęciach.
No powinno już teraz.